Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest dziewiętnastego października, ja się nazywam Klara Bielawka i chciałam Państwa bardzo serdecznie zaprosić dzisiaj o godzinie dwudziestej na dużej scenie naszego teatru. Będzie grany spektakl, który przyjechał prosto z Volksbühne. Jest to spektakl René Polesza, Chór myli się potwornie. Bardzo serdecznie zapraszam. Również dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej, czyli akurat po spektaklu na przykład, mogą Państwo usłyszeć bardzo klimatyczny folk w Cafe Kulturalna Meryl Wupslin. Także cały czas można oglądać w foyer naszego teatru od godziny siedemnastej do dwudziestej pierwszej codziennie Communitas Ernauta Mika. Bardzo serdecznie <laughs> zapraszam.